Czy odnosisz czasem wrażenie, że twoi klienci mówią jedno, myślą drugie, a robią zupełnie co innego? Jeśli tak, to sięgnij po książkę Antysprzedaż Dariusza Milczarka, by zrozumieć, co kryje się za takim zachowaniem i skutecznie zaadresować prawdziwe potrzeby Twojego klienta. Książka Antysprzedaż przewraca do góry nogami wiele utartych schematów. Autor zaczyna od prowokacji. Przypomnij sobie wszystko, co wiesz o sprzedaży, a teraz zapomnij o tym. I moim zdaniem warto sobie wziąć do serca tę sugestię autora, by skutecznie przeprogramować swoją sprzedażową strategię. Na kartach tej książki dowiesz, znajdziesz wiele praktycznych wskazówek. Na przykład, co robić, gdy klienci zwodzą Cię, mówiąc muszę to przemyśleć lub wrócimy z decyzją. A Ty czekasz i czekasz, aż zapominasz, o co w ogóle chodziło. Jak zmienić przewidywalne i nudne pytania sprzedażowe, by wzbudzić zainteresowanie klienta? Jak poradzić sobie z syndromem szczęśliwych uszu, gdy sami zwodzimy się miesiącami wizją udanej sprzedaży? Mój ulubiony cytat. Może okazać się, że zwyczajnie nie mamy szansy na współpracę, nie dziś i nie z tymi rozwiązaniami. Prosto między oczy, ale wyzwalające, bo wreszcie przestajesz tańczyć w kółko wokół klienta, i który i tak nie kupi. Czas przeznaczysz na tego, który naprawdę jest zainteresowany Twoim rozwiązaniem. To książka, która odczarowuje sprzedaż z pewnych coachingowych mitów i pokazuje, że szczerość działa szybciej niż najlepszy skrypt. Poza walorem merytorycznym książkę zwyczajnie świetnie się czyta. Jest tu mnóstwo życiowych przykładów. Dariusz Milczarek ma lekkie pióro, a M T Biznes zadbało o estetykę wydania i pomysł z czarnymi przekładkami rozdziałów jest prosty, ale genialny. Gorąco polecam.